Cześć, witamy Was serdecznie. Przemysław Bielak.
Witam, Przemysław Czarnecki.
Po ostatnich słowach pani minister Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz, że górnicy zarabiają za dużo i że ona rzekomo dopłaca 100 tysięcy złotych do każdego górnika, trudno milczeć. Trudno udawać, że to tylko niefortunna wypowiedź. To nie był przypadek, to była świadoma próba oczernienia całej grupy zawodowej, zbudowania obrazu winnego, na którego można zrzucić odpowiedzialność za problemy polskiej energetyki i gospodarki.
I to trzeba to powiedzieć głośno. To kłamstwo, to manipulacja i to mowa nienawiści wobec ludzi ciężko pracujących pod ziemią.
Fakty w liczbach. Kto komu dopłaca? Najpierw spójrzmy na fakty. Górnictwo w Polsce w ostatnich latach otrzymało około 9 miliardów złotych wsparcia z budżetu państwa. Tylko że te pieniądze nie poszły na pensje górników ani na inwestycje w nowe ściany czy sprzęt. One zostały przeznaczone wyłącznie na likwidację kopalń, odprawy i rekultywację terenów. To jest polityka państwa, które podjęło decyzję o odchodzeniu od węgla, a nie dopłacenia do górników, jak próbuje to przedstawić pani minister.
Z drugiej strony, ile branża oddaje państwu? Według danych ze spółek węglowych i Ministerstwa Finansów, górnictwo i zakłady powiązane każdego roku odprowadzają do budżetu około 50 miliardów złotych. To podatki, składki ZUS, VAT, CIT, akcyzy, opłaty środowiskowe i lokalne. Czyli bilans jest prosty. Polacy nie dopłacają ani złotówki do górnictwa, to górnictwo finansuje dużą część budżetu państwa. Więc jeśli ktoś mi mówi, że podatnicy utrzymują górnictwo, to zwyczajnie mija się z prawdą. A gdy takie słowa wypowiada minister rządu, to już nie jest pomyłka, to jest propaganda.
Tak, to jest zwykła propaganda. Zarobki, prawda, kontra mity. Kolejna sprawa to zarobki. Tak, pensje w górnictwie bywają wyższe niż średnia krajowa, to trzeba przyznać, ale przyjrzyjmy się, skąd się to bierze. Po pierwsze, wynagrodzenie zależy od oddziału, w którym ktoś pracuje. Inaczej zarabia górnik dołowy, który codziennie zjeżdża 800-1000 metrów pod ziemię, a inaczej górnik pracujący na powierzchni. Po drugie, ogromne znaczenie ma staż pracy i dodatki w warunkach za szkodliwe nocne zmiany czy nadgodziny. Po trzecie, to nie są pieniądze dane za nic, to są pieniądze zarobione ciężką pracą w najtrudniejszych warunkach, kosztem zdrowia, a często także niestety życia.
Każdy, kto mówi, że górnicy zarabiają za dużo, powinien chociaż raz zjechać na dół, przejść się kilometrami chodników w temperaturze 30 stopni, poczuć wilgoć, pył, zagrożenie metanowe i możliwość tąpnięcia. Wtedy zobaczy, ile warta jest taka praca. I tu pada zasadnicze pytanie, czy życie i zdrowie ludzkie można wycenić? Bo to jest prawdziwa cena węgla. Zdrowie tysięcy górników, którzy każdego dnia ryzykują, żeby w Polsce był prąd i ciepło. Hipokryzja polityków.
Skoro mówimy o zarobkach, zobaczmy, jak wygląda sytuacja pani minister. Według oświadczenia majątkowego za 2024 rok z samej umowy o pracę w ministerstwie zarobiła ona 258 tysięcy złotych. Z wynajmu mieszkań prawie 58 tysięcy. Do tego inne dochody i świadczenia. Łącznie daje to kilkaset tysięcy złotych rocznie, a poza tym oszczędności w złotówkach i walutach, setki tysięcy złotych, obligacje, papiery wartościowe, dom o powierzchni 229 metrów kwadratowych, dwa mieszkania, willa letniskowa. I to właśnie taka osoba mówi górnikom, że zarabiają zbyt dużo?
Górnikom, którzy pracują w pocie czoła, którzy ryzykują zdrowie i życia, którzy oddają swoje najlepsze lata w kopalni. To jest właśnie hipokryzja w czystej postaci. Polityczne kłamstwa o węglu. Do tego dochodzą kolejne wypowiedzi, na przykład ministra Motyki. Ten w swoim podcaście stwierdził, że polski węgiel jest za drogi, że kopalnie się nie bilansują i że przyszłość to wiatraki, które mają zasilać hutnictwo. To już jest nie tylko manipulacja, to kompletne oderwanie od rzeczywistości tego pana ministra.
Bo faktycznie fakty są inne. Za rządów PiS podpisano kontrakty, w których elektrownie kupowały polski węgiel po 250-300 zł za tonę. To były ceny dużo niższe niż na rynkach światowych, gdzie tona kosztowała wielokrotnie więcej. A mimo to w Polsce prąd był jednym z najdroższych w Europie.
Dlaczego? Bo to nie górnicy dyktowali ceny, to politycy i spółki energetyczne, które windowały stawki, tłumacząc społeczeństwu, że to drogi węgiel jest winny. Efekt? Polacy płacili gigantyczne rachunki za prąd. Spółki energetyczne notowały rekordowe zyski, a górnicy stali się wygodnym kozłem ofiarnym, którego można obarczać winą za wszystko.
Dokładnie, za wszystko. Górnictwo to fundament państwa. Prawda jest taka, że bez górnictwa nie ma Polski, nie ma bezpieczeństwa energetycznego, nie ma przemysłu. To z naszej pracy pochodzi energia elektryczna, ciepło, stal, cement, szkło i setki innych rzeczy, które tworzą codzienność każdego obywatela.
To my, górnicy, swoją pracą utrzymujemy miliony rodzin i setki tysięcy miejsc pracy w innych sektorach gospodarki. I dlatego nie pozwolimy, żeby ktoś szargał nasz zawód. Nie pozwolimy, żeby minister czy polityk budował swoją popularność na opluwaniu górników. Nie pozwolimy, żeby znowu próbowano nas nastawić przeciwko reszcie społeczeństwa i przede wszystkim Polakom.
Dość manipulacji, czas na prawdę. Trzeba to będzie powiedzieć jasno. Nie ma dopłat do górników. To górnictwo dopłaca do budżetu Skarbu Państwa. Zarobki górników są okupione ryzykiem i zdrowiem. To polityka i spółki energetyczne, a nie górnicy odpowiadają za drogi prąd. To za czasów PiS sprzedawano węgiel do elektrowni po niskich cenach, a mimo to Polacy płacili rekordowe rachunki.
Dość tej manipulacji, dość tej propagandy, dość robienia z górników winnych wszystkich problemów. My, górnicy, nie żerujemy na państwie. My je utrzymujemy. My tworzymy PKB, my płacimy podatki, my zapewniamy bezpieczeństwo energetyczne całej Polski, a przy okazji także pensje ministrów, które dzisiaj nas obrażają.
Dlatego mówię wprost, szanujcie naszą pracę, szanujcie nasze życie, szanujcie nasze rodziny i przestańcie w końcu kłamać. Dziękujemy bardzo, że doszliście do końca. Cześć, pozdrawiamy. Hej.
Trzymajcie się, cześć.